Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym wideonewsie, vlogu ze studia elstacjowego, mojego kącika nadawczo-produkcyjnego w Mogilnie. Kolejny wideonews, który Wam nagrywam. Dzisiaj troszeczkę ponarzekam, <laughs> ale też zaproszę Was na dzisiejszą audycję Markowe Granie, ale nie tylko. Chciałbym na początku podziękować Wam za to, że jesteście, że słuchacie Radia El-Stacja, że dochodzą coraz częściej nowi słuchacze. Pojawiacie się również na IRCU, za co też Wam bardzo dziękuję, bo oczywiście nie trzeba wchodzić na kanał IRCowy w czasie audycji, ale jeżeli ktoś jest, daje o sobie znać, pisze, że słucha, że mu się podoba, tym bardziej chce się podzielić swoimi uwagami na IRCU, czy po prostu popisać z innymi słuchaczami czy wykonawcami, to jest fajne i za to Wam również dziękuję. Miesiąc marzec. Szczególny miesiąc dla stacji, o czym już Wam mówiłem zarówno we wideonewsach, jak i podczas audycji w Radiu El-Stacja. Miesiąc szczególny, ponieważ to w marcu 2007 roku wszystko się tak właściwie zaczęło. Może nie wszystko, bo samo nadawanie audycji na żywo zaczęło się troszeczkę ponad rok później, bo w maju 2008 roku, ale w marcu 2007 El-Stacja oficjalnie ruszyła i nadawała wyłącznie polską muzykę elektroniczną. Tak było dość długo. Później radio ewoluowało, dochodziły inne utwory, nie tylko polskie. No i radio przez te wszystkie lata, kiedy funkcjonuje, miało swoje różne okresy. Były fale dużej popularności, dużej słuchalności. Były też fale spadku popularności, spadku słuchalności od razu. Teraz jesteśmy jak gdyby na początku tej górki, kiedy znów o radiu słychać, kiedy znów jak gdyby podnosimy się z takiego niżu I to fajnie, ponieważ coraz więcej osób słucha autopilota, przychodzicie chętniej na audycje, których mamy już 8 w Radiu El-Stacja. 8 audycji tematycznych. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, ponieważ są to różne audycje w różnym klimacie, prowadzone przez różnych redaktorów czy redaktorkę, chociaż patrząc też z tej strony, 5 audycji tematycznych prowadzę ja. Ale są to różne audycje i każdy, myślę, znajdzie coś dla siebie. W autopilocie dzisiaj specjalnie zerknąłem, mamy 1330 utworów. Naprawdę. 1330 utworów w tej chwili gra w autopilocie elstacjowym, który nie jest przeplatany żadnymi reklamami, żadnymi przerywnikami. Jest tylko i wyłącznie muzyka, różna muzyka, w różnym klimacie, z różnych stylów. Jest sporo ambientu, jest sporo Berlin School, jest troszeczkę synth-popu, są utwory polskie, zagraniczne. Całe płyty są dodawane do autopilota kompozytorów, którzy na to wyrazili zgodę i wysłali stosowne oświadczenie. Działamy legalnie. To, że nie prezentujemy utworów zrzeszonych w ZAiKS-ie, to nie znaczy, że jest to radio jakieś nielegalne, pirackie. Jest to normalnie rozgłośnia radiowa, internetowa, non-profit, niekomercyjna, która prezentuje Wam tylko i wyłącznie muzykę elektroniczną. Od 2007 roku. Codziennie gramy <laughs> wyłącznie muzykę elektroniczną. Dlaczego o tym mówię? Ostatnio zdarzają się różne dziwne sytuacje. Wypadają audycje radiowe z elektroniką. Ostatnio taka przykra sytuacja się stała w Trójce, ponieważ zapowiadana wcześniej audycja Jerzego Kordowicza Studio El Muzyki, gdzie mieliśmy posłuchać muzyki Katoda, niestety nie odbyła się i nie wiadomo, czy ta audycja pojawi się za tydzień. A to przecież tylko niecała godzina spotkania z muzyką elektroniczną w Trójce we wtorki.
No i może też tej audycji zabraknąć. Oczywiście tych audycji nie ma już zbyt wiele. Radia, które wcześniej zajmowały się typowo elektroniką, no takich radii w Polsce notabene nie ma, gdzie jest tylko i wyłącznie muzyka elektroniczna prezentowana. Jesteśmy jedyną taką stacją w Polsce, jak i nie w Europie. Weźcie proszę to pod uwagę i jeżeli naprawdę brakuje wam klimatów elektronicznych, brakuje wam tej samej muzyki, żeby ją posłuchać, jesteśmy dla was, gramy dla was. My nie gramy tego dla siebie, dla swojej satysfakcji, że oj, mamy muzykę, gramy. To jest dla słuchaczy. Radio bez słuchaczy nie istnieje. Radio może grać, ale jeżeli nie będzie miało słuchalności, nie będzie miało jakiejś popularności, PR-u, promocji, to radio po prostu kiedyś umiera. Przecież ile jest takich stacji internetowych, które kiedyś istniały, potem nagle słuch o nich zaginął. No, z braku albo prezenterów, bo odchodzili, albo z braku zainteresowania ze strony słuchaczy. Tak? Pamiętajcie o tym. My staramy się. Staramy się cały czas. Nasza Elstacjowa czwórka stara się jak może, a naprawdę jesteśmy profesjonalistami. Naprawdę staramy się, żeby nasze audycje były profesjonalnie zrobione. Żeby były to audycje przygotowane, audycje, na których można posłuchać różnej muzyki, z odpowiednim komentarzem, wprowadzeniem czy poprowadzeniem audycji w sposób bardzo ciekawy i klimatyczny. Radio ma być odskocznią od naszej szarej codzienności, ma być odpoczynkiem wieczorową porą, stąd te moje audycje nocne na nocnej zmianie, bo akurat tak się fajnie zdarzyło, że od 22 zaczyna się nocna trzecia zmiana. Połączyłem to jedno z drugim i w ten sposób powstaje rozpoczęcie trzeciej nocnej zmiany z Radiem Elstacja. Dlaczego nie? Przecież wy też słuchacie radia w pracy, może nawet i na nocce. Prawda? Fajnym też rozwiązaniem, myślę, jest powtórka audycji rano o 9:00. Może inaczej, w okolicach 9:00, ponieważ jeżeli o 9:00 jeszcze gra jakiś utwór z autopilota, których przypomnę jest 1330 i ten utwór jest dłuższy, no to z automatu, jeżeli utwór się skończy, przypuśćmy 10 po dziewiątej, to później już następuje odtworzenie audycji z archiwum ostatniej zapisanej w bazie.
I jest to przeważnie audycja, która była dzień wcześniej, 2 dni wcześniej, albo jeżeli na przykład jest to audycja piątkowa, leci przez cały weekend do pierwszej audycji, która ją zastąpi. Będzie po prostu nowszą audycją w bazie. Przypomnę Wam, 1330 utworów to jest 3990 minut muzyki, co daje 66,5 godziny słuchania, co daje ostatecznie prawie 3 doby słuchania różnych utworów bez przerwy. Czyli nie wszystkich utworów zdołamy wysłuchać w ciągu jednego dnia. Dlatego też autopilot jest zróżnicowany. Owszem, pojawiają się wykonawcy częściej lub rzadziej. Wszystko zależy od tego, ile materiału danego wykonawcy jest w autopilocie. I jak algorytm, który sortuje tą playlistę, powybiera poszczególne utwory z bazy. Bo oczywiście nie układam playlisty ręcznie, robi to automat, który generuje playlistę na dany dzień, a lista jest generowana codziennie. Generuje sobie playlistę na każdy dzień automat. I tak to właśnie wygląda. Moi drodzy, dzisiaj audycja Markowe Granie. Zapraszam Was tym bardziej serdecznie, bo będzie konkurs. Konkurs związany z płytą, którą mogliśmy posłuchać podczas jednej z audycji we wtorek wieczorową porą, mianowicie płyta Translunatic Triangular Momentum. Pan Piotr wysłał do mnie dwie płyty. Wcześniej wysłał trzecią, ale tamta trzecia jest dla mnie, do mojej płytoteki, którą częściowo widzicie za moimi plecami. Mam do wydania dwie płyty. Dwa egzemplarze płyty fizycznej, ale trzecią nagrodą będzie ta płyta w wersji elektronicznej. Po prostu, jeżeli będą trzy osoby, które odpowiedzą prawidłowo na dzisiaj zadane podczas audycji pytania, dostaną dwie pierwsze, najszybsze osoby te płyty, wyślę wam je pocztą, a trzecia osoba dostanie płytę w wersji cyfrowej w postaci plików WAV. Myślę, że jest to fajna nagroda. Ostatnio na IRCU pisaliśmy, że nie wszyscy posiadają odtwarzacze CD audio.
Więc tym bardziej wersja elektroniczna, cyfrowa będzie też fajną nagrodą, a będzie można mieć tą płytę w całości i posłuchać sobie wtedy, kiedy będziecie mieć na to ochotę. Oczywiście audycja Markowe Granie nie tylko jest jedyną audycją w tym tygodniu. Wczoraj przez swój tajemniczy ogród prowadził Was Robert Zakrzewski. Natomiast jutro spotka się z Wami Beata Pardela, czyli nasza ircowa Wiki, na kolejnej audycji, którą prowadzi Elektroniczne Brzmienia, na którą już dzisiaj również Was serdecznie zapraszam. Przepraszam, że zanudziłem <laughs> dzisiaj troszeczkę dłużej, ale parę rzeczy mnie bolało, które chciałem Wam przekazać, przypomnieć o tym, że jesteśmy, że cały czas dla Was gramy i zachęcić Was do słuchania, do promowania, do reklamowania Radia El-Stacja. Dlaczego nie? Jeżeli lubicie nasze radio, podzielcie się tym. To będzie miłe dla nas wszystkich. I dla Was, i dla nas. Prawda? Trzymajcie się. Do wieczora. Do spotkania na nocnej zmianie z Radiem El-Stacja i z audycją Markowe Granie.